Kari piecze ciasteczka. Cześć, Kari. Te ciasteczka wyglądają tak smakowicie.
O. Mhm.
Masz ich więcej w piekarniku?
Aha.
Doskonale. Tylko ostrożnie, nie chciałabyś ich zrzucić.
Mm.
O nie, co się stało?
O. Mhm.
Ktoś właśnie rozbił szybę?
Mhm. Mhm. Hmm.
Masz rację, zawiadommy patrol policyjny. Hej, patrolu, jak się dziś miewacie?
Aha.
Będziecie grać w golfa?
Uh-uh.
<laughs> Niezły sposób na spędzenie wolnego weekendu. Ale muszę was zmartwić, musicie na chwilę przerwać. Kari musi zawiadomić was o wydarzeniu.
Hmm. Hmm.
Ktoś rozwalił okno w jej domu. I wygląda na to, że nie jej jedynej. Zobaczcie, Lili ma pękniętą szybę. To się stało, kiedy przejeżdżałaś przez plac budowy? To musiało być przerażające.
Ba ba ba.
Dobry pomysł, Matt. Zaczynajmy nasze dochodzenie.
Hmm.
Brama do placu jest zamknięta.
Mm-mm.
Dobry pomysł, Frank. Możesz użyć swojej drabiny i kamery, żeby zobaczyć, co w środku. Ale tam nikogo nie ma.
Mm-hmm.
Masz rację, Franku. To musiały być kamienie, które rozbiły szybę Lili.
Hmm.
Masz jakiś pomysł, Matt?
Ba
Bardzo dobrze. Zobaczmy, czy są jakieś ślady w domu Kari.
Uh-uh.
Pa pa pa.
Hej, Kari! Wciąż rozwiązujemy zagadkę. Czy mogłabyś pokazać Matowi i Frankowi tę pękniętą szybę?
O.
Ale bałagan! Zobaczmy, czy ten łobuz zostawił jakieś ślady. Hej, chwila, moment. A co to takiego? Matt ma rację. To piłka do golfa. To właśnie ona pewnie rozbiła szybę. Ale skąd się tu znalazła?
Hmm.
Mhm.
Obok jest pole do golfa?
Aha.
W takim razie ktoś tu bardzo kiepsko gra.
O.
Lepiej zobaczmy, kto!
Aha.
Co widzicie, chłopaki? Wygląda na to, że znaleźliśmy tego łobuza. To Henry Garbus.
A ba ba ba.
Tak jest. Henry jest bardzo delikatny. Lepiej mu nie mówmy, co się stało, bo się obrazi.
Aha.
Dobry pomysł, Frank. Jeżeli zaprosimy Henry'ego do wspólnej gry, może moglibyście razem poćwiczyć uderzanie. I w końcu wszyscy zagramy w golfa. Dobrze się bawcie, patrol policyjny. I dziękujemy za rozwiązanie zagadki.